Cześć, witam wszystkich. I w tym pucharku będziemy musieli wykorzystać wszystkie rodzaje broni zamontowanych w Batmobilu. Do tego wykorzystamy challenge, czyli takie wyzwanie, jednoosobowa armia. To jest właśnie pokazuje miejsce, w którym jest to wyzwanie. Pamiętajcie, że będziecie musieli to też odblokować. I teraz tak, to wyzwanie jest wyzwaniem, w którym musimy walczyć z czołgami. Mamy ich 20, także spokojnie będziemy mogli te 5 broni tutaj wykorzystać. Jak się tylko zaczyna, to wykorzystamy nasze działko Vulcan za pomocą R1, tak jak teraz to widzicie. Następny, który będę wykorzystywał, to będzie 60 mm działko za pomocą R2. Teraz, żeby wykorzystać kolejne uzbrojenie, będziemy musieli naładować taki pasek, jak tutaj widzicie na samym środku. On się dopełnia. I teraz, jak już mamy napełniony taki, to możemy to wykorzystać. Ja tutaj wykorzystuję wirusa, przytrzymując trójkąt. I teraz znowuż musimy naładować sobie ten pasek, żeby wykorzystać kolejne uzbrojenie naszego Batmobilu. I jak tylko będzie to naładowane, pamiętajcie, że musicie celnie strzelać i nie dać się postrzelić, żeby taki pasek się nam naładował. I teraz jak już pasek naładujemy, to wykorzystamy EMP, czyli tą falę elektromagnetyczną, która unieruchamia tymczasowo taki pojazd. I to uruchamiamy za pomocą kółka. <clears throat> Teraz ostatnią rzeczą, którą jeszcze musimy wykorzystać, to są rakiety. Rakiety uaktywniamy za pomocą kwadrata, one się nacelowują i po prostu rozwalają. Oczywiście pamiętajmy, że musimy znowuż naładować pasek celnym strzelaniem. I tutaj już mam to zrobione, kwadrat, już to zaliczyłem 5 wszystkich zamontowanych broni w Batmobilu. Jak tylko to zrobicie, to po chwili pucharek Wam wpadnie. Także mam nadzieję, że filmik Wam się przydał, a ja się już z Wami żegnam, do usłyszenia. Pamiętajcie też, żeby sprawdzić opis, ja tam napiszę, jakie bronie, jak uruchomić. Do usłyszenia, hej!